Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna z tej strony. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop na wrzesień dla bliźniąt. Zaczynamy dzisiaj rozkład, który był już poprzednio na kanale, rozkład z przeszłości tego kanału. Dzisiaj dwie talie tarota, nie ma kart Lenormand, tak jak to było przez ostatnie kilka miesięcy, no ale tutaj zmiany, zmiany, zmiany. Cały czas zmiany idą na tym kanale, będą zmiany. Ale to wszystko dowiecie się, będzie wszystko wiadomo. Dobrze, zaczynamy. Bliźnięta, rozkład na wrzesień, skupiamy się teraz. Karta wychodząca w tym miesiącu, czyli rycerz buław dla bliźniąt. Przeszkody w tym miesiącu: trójka kielichów. W fundamentach kochankowie, przeszłość ósemka buław, teraźniejszość głupiec, przyszłość najbliższa cesarz, środowisko księżyc, nadzieje i obawy, dziesiątka monet oraz wynik wisielec. Zaczynamy, będziemy sobie tutaj wyjaśniać, co się będzie działo. Karta wychodząca jest to rycerz buław. No moi drodzy, tutaj może być kontrola u niektórych. Na przykład może ktoś Was kontrolować w tym miesiącu. Może to w pracy, może to gdzieś na drodze, ale także dużo ruchu. Karta buław mówi o przemieszczaniu się, o właśnie dynamizmie, o ruchu. Także to będzie dynamiczny miesiąc, myślę, ale także idą zmiany do Was. Idą zmiany i to duże. Niektórzy może właśnie będą mieli delegację służbową. No ale tutaj dopowiemy sobie w tej pierwszej karcie, zobaczymy, czego będą dotyczyły te zmiany, bo wiadomo, że tutaj energia jest mocna, szybka. No właśnie, trójka buław. Zmiany będą dotyczyły podróży. Będzie to podróż może dla niektórych właśnie wyjazd w sprawach służbowych, handlowych, a dla niektórych Może być wyjazd na przykład zagraniczny, mogą planować dopiero, tak? Ale też może ktoś do Was tutaj w tym miesiącu wybrać się. Także to będzie taki czas przemieszczania się podróży dla większości. Co przeszkadza w tym miesiącu, moi drodzy? Przeszkadzają kielichy. Trójka kielichów. Może nadmierna zabawa, może za dużo po prostu celebrowania, świętowania. Może dla niektórych będzie to przeszkodą w skupieniu się na swoich po prostu planach, w swojej pracy, tak? To jest karta rozrywki, karta zabawy. Może to być przeszkodą w tym miesiącu. Może też po prostu już czas na to, aby to odeszło od Was, ta rozrywka, ta zabawa, tak? I tu właśnie trzeba zająć się po wakacjach sprawami tutaj nauki, czy też pracy przede wszystkim, tak? To będzie przeszkodą. Ale też możemy dołożyć tutaj jeszcze jedną kartę, od razu zobaczymy przeszkoda. No właśnie, druga trójka. Przeszkoda, druga trójka pucharów. Nigdy tak mi jeszcze nie wyszło, czyli naprawdę to jest przeszkodą u bliźniąt. Nadmierna rozrywka w tym miesiącu. No moi drodzy, tak jeszcze tutaj nie miałam na tym kanale, żebym tutaj potwierdziła tą samą kartą. Dobrze, no właśnie. To przeszkadza, trzeba zacząć nowy etap. Co jest tutaj przeszłością w tym miesiącu? Moi drodzy, przeszłością no jest ósemka buław. Co odchodzi? Może właśnie podróż, może dla niektórych właśnie to odchodzą podróże, może to nadmierne, takie dynamiczne działanie. Dla niektórych to będzie było szybkie działanie, dla niektórych były podróże, dla niektórych było nadmierne załatwianie spraw, dużo obowiązków. To może już właśnie w tym miesiącu odchodzi i teraz zaczynamy nowy etap. Choć czasami trudno, jeśli robiliśmy coś, tak jak mieliśmy zamknięte właśnie miasta i zamknięte tyle miesięcy, 3-4 miesiące było wszystko pozamykane i teraz ja widzę, obserwuję to, moi drodzy, że strasznie trudno ludziom, szczególnie w urzędach, w biurach, wrócić do normalności nadal, na przykład Podam taki przykład. Urząd, gazownia. Nadal jest zamknięta, choć pracuje tam osób grono, niektórzy zdalnie, niektórzy na miejscu, ale jest zamknięta dla petentów, dla klientów, tak? Nadal im ciężko powrócić do normalności. I są takie zakłady, są takie miejsca, urzędy, które nadal są pozamykane. A minęło już od marca, teraz idzie wrzesień, to już będzie pół roku. I moim zdaniem to już jest przeciąganie i to jest lenistwo ze strony właśnie władnych osób. No ale nie mnie to osądzać. Dobrze, moi drodzy, teraźniejszość. Energia głupca. O czym mówi tutaj nam? O nowości, o takie dziecko budzi się w nas, nadal chcemy spontaniczności, spontanicznej rozrywki, spontanicznej zabawy, ale to może być nowa praca. Na przykład to może być nowa droga, nowa podróż czy nowa relacja. Ale tu jest w tej energii ryzyko zabawy, że to jest właśnie spontanicznie do głowy coś uderza i nagle tu zmieniamy plany, idziemy bawić się. I to jest właśnie to ryzyko w tym miesiącu na teraźniejszości, w obecnej sytuacji. Może trzeba właśnie trochę spoważnieć bliźniakowi. Będzie w tym miesiącu. No, zobaczymy, co dalej tutaj wyjdzie. Może jeszcze też dołożymy jedną tutaj kartę przy tym głupcu. Jaka jest obecna sytuacja? No, obecna sytuacja może być, że w teraźniejszości zajmiecie się swoimi sprawami do załatwienia, na przykład sprawami urzędowymi. To jest urząd, tu jest urzędniczka. Może będzie też dla niektórych zmiana pracy, tak? A dla niektórych może też być nowa partnerka, tak jak mówię, przy energii głupca. To jest coś nowego wchodzi w wasze życie. Królowa monet to jest też gotowość do podjęcia decyzji. Ona jest bardzo dzielna, taka samodzielna, ja bym powiedziała. Trochę samotna, ale też tutaj odnajdziecie prawdę w tym momencie. Odnajdziecie prawdę i także możecie właśnie tą swoją gotowością odnaleźć nową pracę, nową partnerkę, także tutaj czy partnera, bo jesteście gotowi już do działania. Także może zostawicie te swoje uciechy na przyszłość, a teraz już właśnie Zajmiecie się nową tutaj energią, która wchodzi. Ale nadal w fundamentach, w podstawach jest karta kochanków. Nadal jest uczucie, nadal jest energia takiego uczucia, ale też chęć może już dokonania wyboru, może już właśnie bliźnięta dojrzą tutaj w tym miesiącu, aby podjąć decyzję. Decyzja może dotyczyć w sprawach miłosnych, w sprawach właśnie uczuć, ale decyzja też może dotyczyć w sprawach wyboru pracy, tak? Tu jest w podstawach wybór i tu trzeba będzie w tym miesiącu zdecydować. Też może też być sprawa tego rodzaju, że możecie kogoś zapoznać nowego. Osoby, które są samotne, mogą, jeśli mają w podstawach energii kochanków, może to być zbliżenie się partnera do partnerki, ale także może być nowa osoba tutaj w waszym życiu. I najbliższa przyszłość, czyli jest energia cesarza. No tu ktoś będzie chciał dominować wami w tym momencie. Także myślę, że może też być ktoś pomocny, bo to jest autorytet, to jest taki władca cesarz. To jest osoba, która jest tak z pozycji lidera występuje. Może to być karta, która reprezentuje was w tym miesiącu. Na przykład niektóre osoby mogą zdecydować, że zakładają swoją firmę. Ale też może tak być, że możecie zapoznać nowego partnera w tym miesiącu, tak jak mówię. Może wasz partner będzie chciał dominować nad wami. Tu jest wiele opcji, to jest ogólne czytanie, ale dołóżmy sobie jeszcze jedną kartę na to czytanie i zobaczymy, co tutaj wychodzi. No i tu wychodzi głupiec. Czyli może być nowa miłość, nowa praca, nowy początek jednak potwierdza się. To jest dla Was nowy początek, nowa droga. Dla niektórych będzie to nowa praca, może działalność, dla niektórych to będzie nowa miłość. Co macie tutaj w środowisku? Jakie środowisko będzie otaczało Was, drogie bliźnięta? Energia księżyca. Są to również tajemnice, ale też Energia księżyca mówi o złudzeniach trochę czasem, abyśmy się nie łudzili. Też mówi o dosyć fałszywej osobie czy osobach, które są w waszym środowisku. Także takie złudzenia, fałszywy, ktoś będzie może chciał tutaj z przeszłości do was wrócić. Ale też tu trzeba wziąć pod uwagę, że tajemnica na przykład z przeszłości może zostać odkryta. Ale proszę zwrócić uwagę na fałszywych przyjaciół, fałszywe osoby, to nie muszą być przyjaciele. To nie muszą być przyjaciele, to nie muszą być znajomi, ale to jest środowisko, tak? Ktoś może być jedna osoba, wystarczy, że będzie fałszywa w tym miesiącu i już tutaj mamy pozamiatane, załatwioną sprawę. Będzie chciała nas wykorzystać, tak? Do swoich celów. No tak wyszło. I nadzieje i obawy. Dziesiątka monet. Nadzieję będziecie mieli na duże pieniądze, ale też będziecie się obawiali tych finansów. Co dalej z tymi finansami? Myślę, że macie nadzieję na lepsze perspektywy w waszym życiu, ogólnie w rodzinie, bo to dziesiątka monet mówi nie tylko o finansach, ale też o waszej rodzinie, o waszym domu. Także myślę, że możecie coś sprzedać w tym miesiącu, możecie coś zakupić, możecie otrzymać spadek. Myślę, że tu będziecie planować właśnie ze swoją rodziną wasze finanse i możliwe, że otrzymacie dużo pochwał i uda Wam się tutaj finansowo wiele spraw. Drogi bliźnięta, no i wynik. Wynik jest wisielec. Jest to taka niemożność działania, dążenie do właśnie zmian, ale też trzeba będzie po prostu przeczekać, przemyśleć. Zatrzymacie się na chwilę w waszym życiu i będziecie myśleć, co dalej robić i zastanawiać się. Może ten czas właśnie takiego zatrzymania będzie Wam potrzebny. Dołożymy jeszcze jedną kartę i zobaczymy, jak to wyjdzie. O czym będzie tutaj myślał bliźniak. Zatrzymacie się, będziecie bardzo myśleć emocjonalnie, będziecie wyciszeni i emocje wezmą w tym miesiącu górę tutaj. Emocje, bo królowa kielichów mówi, jest bardzo emocjonalna, mówi o miłości, o szczęściu, o przebaczaniu. Także emocje tutaj będą brały górę i także to będzie dobre dla Was, ponieważ może znajdziecie rozwiązanie na właśnie Wasze sprawy. Także możecie, tak jak mówię, otrzymać dużo pochwał w tym miesiącu i dużo może się zadziać właśnie w emocjach. Moi drodzy, to wszystko dla bliźniąt. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Zapraszam serdecznie na mój kanał.